Naćpał się, naćpał się.
Człowieku, no kurwa, to musi być coś w stylu, wiesz, że jak kurwa... Jak statki na niebie.
Nie wiem, co pierdolać jakieś maniany, kurwa. Ja pierdolę, jak mi to jebie po patrzałach, stary, co ty na to powiesz?
Ale co jest, ej? Światełko do nieba, kurwa.
Ja, światło.
<laughs>
Ty to się chyba naćpał, ej.
Naćpał się, naćpał się! O kurwa.
Już po nas jadą, kurwa. Usłyszeli. No.
Ja mam już kaftan.
Naćpał się, naćpał się.
Jestem bezpieczny, kurwa. Jest zajebiście, człowiek, kurwa.
Chcieliśmy się tutaj powitać serdecznie.
Fajnie jest, ej.
Jako zarząd tutaj najwyższy grupy W D H.
No.
I kurde, to jest takie jubileuszowe nasze nagranie.
Jesteśmy z wami, kurwa, jeden rok, kurwa, i trzy dni i, kurwa, gramy do końca świata i pięć tysięcy dni, kurwa, dłużej, kurwa.
I trzy dni. Już mogę powiedzieć dwa, żeby było dużo do świata.
Dobra, dwa tysiące.
No.
<laughs> No i tak ogólnie, y, wiecie, nie? Co?
Jak dwa tysiące, to ty mi musisz oddać siana.
O. Siana, kurwa. Ja mam...
Tylko nie muszę się naćpałem.
Bęk. <laughs> Nie, stary. Wiesz, no jest fajnie, nie? W plenerze, kurwa, jest zajebiście, kurwa.
No. Więc trzy dni temu pyknął nam roczek grupy, ale że sobota przypada trzynastego niestety. Jak kurwa miałem wypłaty, to zawsze sobota był dziesiąty. A jak w tym miesiącu nie dostałem wypłaty, to nie ma dziesiątego w sobotę.
No.
Czujesz?
Czuję to, człowiek.
Co, no, coś, coś się dzieje na mieście w ogóle, kurwa.
Dzieje się coś na mieście, my też coś robimy na mieście.
Czekam, mam kontakty z Rutkowskim. Poznałem go osobiście, to może mi coś przekaże.
Dobra, to kurwa.
Chociaż on jest, on jest zajęty mamą Madzi teraz. Sosnowca.
Tak, mama Madzi nie chce, kurwa, dwa palce w cipę wsadzić. <laughs> A tak ogólnie to wiecie, jesteśmy popierdoleni, nie?
Ci popierdoleni! O, cię chuj, oni są teraz
No, jesteśmy, kurwa, jebnięci w chuj.
No.
Kurwa, Janek, nie obrzygaj nam, kurwa, żubrów, kurwa.
Tu jest, a co się dzieje? Ej, ej, spierdalamy.
Co?
Patrz, jaka grupa idzie.
Ale grupa. O, kurwa.
Wyłącz ją chyba na chwilę.
Tak?
Naćpał się, naćpał się.
No.
E. Tak?
No.
E. Tak?
No.
E. Tak?
No.
E.
Naćpał się, naćpał się.
Stoimy tak?
Wróciliśmy, słuchajcie.
Stoimy tak? Stoimy tak?
Ćpałeś się?
Nie, a stoimy tak?
A jak?
A jak? Tak. <laughs> No.
No.
Jeszcze raz na planie.
No.
Jeszcze raz na planie. Eee, mam, kurwa...
Jeszcze raz na planie. Jeszcze raz na planie.
No.
Jeszcze raz na planie. Jeszcze raz.
Przepraszamy za usterki, ale tu się kroiła duża akcja, jak było słychać wcześniej.
Tak.
Rutkowski nadjechał. Grupa siedmiuset kibiców tego K S P, Oborniki, Zabornik.
Latarniki, kurwa.
Pelag... Pe...
Była nie za zadyma.
Pele... P...
Pelagia.
P...
Ja miałem koleżankę ze mną, pracowała Pelagia.
P... Tak? Pelagia?
Od Pelargonii, nie, Pelargonii.
Pelikan Grabów.
P... P... No, Pedri di Pau, kurwa.
No, Petri Pautę.
P, Pedri di Pau, ktoś się naćpał, au. <laughs>
Akcja została ogarnięta, Krzysztof Rutkowski ze swoim patrolem zjechał z samolotu na nie.
Eee, naćpał się.
Wszystko jest, wszystko jest w porządku, wracam do naszego nagrywania. Ta.
Bęk. <laughs>
Wracam do tego nagrywania. No, to kontynuując temat.
A jaki był początek? <laughs> A, Rutkowski przyjechał, wszystkich...
Wróć wcześniej.
Nie, wyjechał, pojechał.
Rok grupy W D H. Kurwa, pęknął nam.
Cały, cały jeden rok, kurwa, człowieku.
I trzy dni.
Czyli to będzie trzysta sześćdziesiąt osiem dni. Tak? Zależy jaki...
A był przestępny? Był teraz.
Nie wiem, nie wiem ile było przestępstw.
Teraz, teraz, teraz był przestępny. To jest trzysta sześćdziesiąt sześć i trzy, trzysta sześćdziesiąt dziewięć.
A. Dziewięć.
A teraz to podaj w godzinach.
O kurwa, wyższa matematyka, dwa lata. No, pierdolić, kurwa. Tak, i kurwa kogo jeszcze można pierdolić? To jest jeszcze polonistą. Bu, bu, bu.
Nie mów nazwisk, bo to jest karalne. Nasze, nasze panie od polskiego z sympatycznej szkoły, przed którą stoimy.
U kak, u.
Bardzo teraz pozdrawiamy, choć kurwa tutaj nie ma. Jo, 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 ale fajna szkoła.
Fajna, fajna szkoła, zajebista, debeściak, debeściak.
Co widać.
No, co chciałem powiedzieć?
Dobrze, że jej nie było widać, kurwa, też jej nie widzę.
No, jako tutaj w imieniu zarządu i swoim osobistym, jako prezes W D H uroczyście otwieram sezon letni dwa tysiące kurwa trzynaście.
Tak, jesteśmy w plenerze. Jesteśmy w plenerze.
Bang!
Bang, bang, bang!
No miałbym wstążkę, bym rozciął, ale nie mam czym. Nie mam wstążki.
Dobra, chuj no, ze wstążką wiadomo o co chodzi, nie?
Odjebiemy kiedy indziej.
No, <laughs> zajebiemy, bo tu kurwa koło tej szkoły były wstążki fioletowe żałobne. Nie, to żałobne chuj.
No nie wiem jak to, ale sezon letni uważam za otwarty.
No, w dupę semionek w pierdol petardy. <laughs>
A do Sylwestra daleko.
Więc co mi się z miodkiem wyjebało? Nie, no miodek, kurwa.
Jak kolega pije mleko z miodem.
A dobra, polecam, kurwa, na y, chłodne zimne i mleko z miodem, kurwa.
Ja nie piję, bo jeżdżę samochodem.
I on nie pije mleka z miodem.
Samochodem. Piję gorz, gorzką żołądkową.
Szczególnie jak chodziłem na gorzkie żale.
Tak, i był cukier królewski. W dodatku ee, mam kurwa garaż po dziadku. <laughs>
Co za wspólnego?
Nie wiem, właśnie tak grybo, nie? Nie wiem, stary, ale wiem, że... A, tak a propos to już zamawiamy, kurwa, e, prognozę pogody na, na weekend majowy.
Tak. Potem na pierwszy dzień czerwca. Potem na jedenaście dni sierpnia. Ja muszę zadzwonić do, do Jarosława Kreta.
A w ogóle, żeby było, było tak zajebiście, nie?
No, co ja chciałem powiedzieć?
Hmm.
Otworzyliśmy sezon letni w gronie tutaj najwyższym. Z szefem, dyrektorem, prezesem, no i oczywiście kierownikiem, kamerzystą.
Dzień, dzień dobry. Dobry wieczór.
Janek, daj znać, że jesteś. O, właśnie.
O, właśnie. No i to się robi w plenerach, kurwa.
To chodź.
Pokaż moje Nike.
Dzisiaj nie.
Nike.
Dzisiaj nie.
Nike.
Dzisiaj nie.
Nike.
Dzisiaj nie.
Nike.
Dzisiaj nie. W piątku dzisiaj nie ma, dlatego trochę dziczyzny, comberek taki dzikowaty.
Musi być, nie wiadomo.
Przyjmujemy. To co?
Hmm.
Nie zawracamy kurwa wam czasu. Wy macie go w chuj, ale mamy mało czasu, bo obiad stygnie.
Bo on obiad stygnie, dziczyzna jak jest zimna, to nie, nie, nie. Tak mówiła Gesslerowa, nie?
Ole.
Poszła po dziczyźnie. Ja pierdolę, dobra, kurwa.
Pozdrawiam.
Yo! Raz, Któż to, któż to, któż to, któż to, tak. Któż to, instrumental. Załóż wygodne buty, bez czasu kredyt. Zabieram cię na spacer, by dać ci kilka opowieści. Posłuchasz sobie epki napisanej w tydzień. Może byłaś inspiracją, idąc tym samym chodnikiem. Może codziennie cię widzę, jak idę do sklepu i dajemy sobie po nic nieznaczącym spojrzeniu. Potem gubimy się w biegu i już nie pamiętasz o mnie. I pewnie nie wiesz, że to dzięki tobie piszę zwrotkę, odwracam za tobą głowę. Ty swojej nie ruszysz, wiem, mimo że przeciąłem ci drogę. Jak sam plemi T D F i to jest fair, więc ceń sobie nieświadomość, bo nie do końca wiem, czy ucieszyłaby cię ta wiadomość. Więc idziemy swoją stroną, to w zasadzie nie głupie, bo gdy wrócisz do domu, odpalisz mnie na YouTubie. A ja muszę ci powiedzieć, jeśli